Włóżcie Skittlesy w przegródki i zalejcie czekoladą. Super! Kiedy wystygnie, wyjmijcie wszystko. Domowe batoniki. Ała! To boli! Mamo, mamo, pomóż! Co się stało? Ojej, nic ci nie jest. Biedactwo, co się stało? Ach, nie dotykaj! Zaraz ci pomogę, kochanie. Czekaj, mam świetny pomysł. Mogę na chwilę? Och, popyt, ale to uzależnia. E, mamo, krew mi leci. Halo? Co? Ach tak, wybacz, zaraz wracam. Czy ja ją w ogóle coś obchodzę? Mamo, jesteś tam? Jak się czuje moje dziecko? Patrz, co dla ciebie mam. To na łokcie, to na kolana, a to na głowę. Dzięki, mamo! Teraz jak się wywalę, to nic mnie nie będzie bolało. Wyglądasz ślicznie i bezpiecznie. Mogę iść się pobawić? Oczywiście. Moja mama jest super. Whee!
Hmm, co to za piłka? O, ale ekstra. Patrz, jaka śmieszna zabawka. Wow, super! Zazdroszczę ci. No, uwielbiam ściskać takie rzeczy. Ciekawe, co się stanie, jak pociągnę za jedną. O, ale się rozciąga. O, o nie, pękła. Niech to, zepsułam ją. Patrz, co zrobiłam ze swoją piłką. O nie, współczuję. Czekaj, chyba wiem, co robić. Wezmę balona i odetnę koniec. Teraz zrobię kilka otworków. Będę potrzebować drugiego balonika w innym kolorze. Wypełnię go wodą. Fu, dodam też kilka błyskotek. Dobrze wymieszam i zawiążę. Byle bardzo mocno. Tak, udało się, ale ładna. Hej, proszę, to dla ciebie. Wow, lepsza od tej, co zepsułam. Ma w środku brokat. Dziękuję, jest cudowna. Co my tu jeszcze mamy? O, to może być ciekawe. Wow, ale się świeci. Patrz, patrz, potrafi nawet latać. To chyba jakieś czary. Super, rzucę nią.
Tak, normalnie leci. Ej, łapy przy sobie. To moja zabawka. No dobra. Hmm, mam w sumie papier i chyba wiem, jak go wykorzystać. Pobawimy się origami. To zaginam do środka i drugą stronę tak samo. Okej. To zagięcie będzie nieco trudniejsze. Muszę się przyłożyć. Dobrze, teraz otwieram i zaginam koniec. Robi się coraz trudniej. Zaginam papier w ten sposób. Zaczyna mi to coś przypominać. Gotowe. Zrobiłam sobie samolocik z papieru. Sprawdźmy, czy potrafi latać. Wow, ale płynny lot! Patrz! Uwaga na głowę! Końca nie widać. Ej, zatrzymaj się! Na co komu wymyślne zabawki, kiedy można sobie zrobić samolocik?
Wow, ale super! Jak będę duża, to zostanę koszykarką. Co to za hałasy? Babcia próbuje zasnąć. Ale bałagan, nie do wiary. Oglądam telewizję. Ach, ta młodzież. Dobra, sama tu posprzątam. Poskarżę się twojej mamie. O, o nie, moje plecy. Pomóż babci, kochanie. A to co? Chyba wiem już, jak zaciągnąć ją do sprzątania. Przymocuję to do ściany, zaraz nad jej koszem z zabawkami. Patrz, kochanie. Chcesz sobie porzucać do kosza? Ekstra! No dalej. Tak, jeszcze raz. No to mam spokój. A? A? Psik! Na zdrowie! O, cukierki! Czemu nie? Ech, coś mi tu nie gra. Gdzie moje zęby? Ale super! Patrz, babciu! Nie! Moja szczęka! Fajna ta zabawa! Już wszystko posprzątałam. Uwielbiam malować. O, ładnie! Nie mogę wyjść poza linię. Kochanie, pora na kąpiel. Nie chcę. Jestem zajęta. Słucham? Idziemy się kąpać, panienko. Nie, zostaw mnie! Skąd ty masz tyle siły? Hmm, muszę ją jakoś zaciągnąć do łazienki. I chyba wiem jak. Skarbie, patrz co mam. He? O, kredki! Daj mi je! Sama je sobie weź. Kredki! Okej, proszę. Teraz mogę narysować coś ładnego.
Lubię się kąpać. Patrz, mamusiu. Hmm, brzydko. Teraz lepiej. Dobrze, wychodzimy. Nie, chcę tu zostać. Znów to samo. Zostało nam tylko dekorowanie. Bita śmietana w samym środku. Super. O, zapomniałam o czymś. Wow, tort! Wezmę sobie trochę bitej śmietany. Zapomnij. To nie dla ciebie. Ale jestem głodny. Posypka będzie świetnym wykończeniem. E, co? Przecież cię widzę. Powiedziałam nie. Zaraz będzie obiad. A, mamo! Co jest? Pająk jakiś, czy co? Tak, wszystko dla mnie. Nie ma mowy. Zaraz tu oszaleję. Lepiej, żebym cię tu nie widziała. O! Wstawiła go do lodówki. Widziałem. Powieszę go tutaj. Hm, co tak cicho? Nie mogę zostawić tortu bez opieki. Muszę zamontować blokadę na lodówkę. Haczyk z każdej strony i kilka gumek recepturek. Okej, zamknięte i na pewno tu nie dosięgnie. Że też wcześniej na to nie wpadłam. Nie patrz tu, jestem kwiatkiem. Ha, nabrała się. Pójdę sobie skubnąć tortu. Co jest? To nie fair.